Witam Was, moje drogie panny, w horoskopie astrologicznym na czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Moi kochani, horoskop oczywiście, jak powiedziałem przed sekundką, astrologiczny, oparty na planetach, aspektach między planetami, domach horoskopowych i na tym tańcu planet na nieboskłonie, który codziennie się nad nami odbywa. Tak wiecie, my go nie widzimy, ale on naprawdę się odbywa i wpływa na nasze życie. Pozytywne aspekty, negatywne aspekty. Kochani, różnie to się kreuje, różnie to się manifestuje, ale po to właśnie mamy te horoskopy, po to Wam tutaj to mówię, abyście wiedziały, wiedzieli, moi drodzy, co w czerwcu może się stać na Waszej drodze losu, aby odpowiednio zareagować i zmienić nawet tą drogę losu na pozytywną, taką, którą będziecie chciały, chcieli, aby się zamanifestowała. Także, moi drodzy, wygląda to na tą chwilę, jak tak popatrzę, nawet całkiem, moi kochani, nieźle. Nawet wygląda to całkiem nieźle, oprócz tego, dla panien oczywiście, dla znaku panny na miesiąc czerwiec. No niestety czerwiec to już jest, moi drodzy, miesiąc już takich początkowych wyjazdów letnich, takich dalszych lotów samolotem i tak dalej. I niestety dom horoskopowy dziewiąty, odpowiedzialny właśnie za dalekie podróże, podróże zagraniczne, długie podróże, no nie, nie jest najlepiej tutaj usytuowany dla Was, drogie panienki, więc nad wakacjami czerwcowymi, od razu Wam powiem, się grubo zastanówcie. Natomiast wracając jeszcze do tego ogólnego omówienia, pamiętajcie, ja robię na znak horoskop na znak wschodzący, czyli dla znaku panny na ten moment. Oraz, moi drodzy, omawiam tylko sprawy w horoskopie, które są uwidocznione dla Waszego znaku, które mają, będą miały jakikolwiek wpływ, mogą mieć jakikolwiek wpływ. Jeżeli jakieś tutaj miejsce horoskopu jest nie, niewyszczególnione, nie mam tutaj jakby obrazów, symboliki, która mogłaby mówić, że coś się będzie stało, nie będę tego naciągał. Po prostu tego nie mówię, bo nie ma sensu, Wy tego nie odczujecie, albo to się tak, albo to się tak wykreuje, że nie będziecie w ogóle wiedzieli, wiedziały, co się po prostu dzieje. Także moi kochane, moje drogie panienki, zaczynamy, jak powiedziałem, od domu horoskopowego dziewiątego, trudny dom. Yy, trudny dom, mamy tutaj mnóstwo planet, yy, ale niestety wszystkie praktycznie źle aspektowane. Co, czyli yy, same po prostu, moi drodzy, kwadratury, które nie dają nadziei na to, aby te podróże były spełnieniem po prostu waszych marzeń. Również, moi drodzy, sprawy związane z jakimiś sprawami prawnymi, sądowymi, prawnikami. Jeżeli możecie cokolwiek przełożyć, przeciągnąć z tego czasu czerwcowego, bo jesteście w jakąś sprawę zamieszani, nie wiem, czy jesteście zaangażowani w jakąś sprawę prawną, no to tu nie wygląda to dobrze. Z tego powodu, moi kochani, że mamy tutaj faktycznie Jowisza. No, no, to Jowisz to jest właściwie władcą dziewiątego domu, sprawy religijne, tak? Yy, to jest strzelec, czyli pozytywny znowu znak, ale tak ogólnie rzecz biorąc. Natomiast, yy, kochani, Jowisz tutaj jest yy, negatywnie aspektowany kwadraturą z Plutonem. Pluton, Yy, dobra, zacznijmy jeszcze od tego Jowisza. Jowisz to planeta pozytywna, bo jak ktoś nie wie, tak? To planeta tak zwana beneficzna, optymistyczna, obfitości, planeta, która daje nadzieję, że coś się uda. Tak przynosi czasami takie nagłe olśnienie pozytywne, takim, taki, taki zastrzyk pozytywnej energii, że się coś w końcu udało. I niestety ten Jowisz, moi drodzy, faktem jest, że jest na osi domu horoskopowego dziewiątego, czyli wpływa na, mocno na ten, na, na ten cały, na ten cały aspekt prawny, religijny dalekich podróży. Ale kwadratura do Plutona, Boga podziemi, Boga, moi kochani, Pluton to jest, to jest rzymski bóg podziemi, świata zmarłych i kosztowności, które są tam w tej ziemi, ale też to jest odpowiednik greckiego Hadesa, jakby ktoś nie wiedział, czyli wyciąga te brudy, wyciąga tą taką demonologię, wyciąga te demony, te, te, te brudy, te, te, te plugastwo z tej ziemi i ten Pluton atakuje w kwadraturze tego Jowisza. I powiem Wam szczerze, w kwadraturze Jowisz, w aspekcie negatywnym oczywiście, bo co to jest kwadratura? Kwadratura to jest jak idą dwoje ludzi, jak na przykład nie idą, są dwoje ludzi na spacerze i ci ludzie się po prostu nie cierpią, kopią, szarpią, nienawidzą, plują na siebie, po prostu nie mają żadnego wspólnego ze sobą zdania, nic ich nie łączy, wszystko ich dzieli. To jest kwadratura. I ten Pluton z tym Jowiszem nam się tak manifestuje, taką, taką właśnie negatywną energią, taką dziadostw, takim dziadostwem i ten Pluton będzie powodował, że yy, w tych sprawach, których będziemy, czy związani z dalekimi wyjazdami, czy sprawy, sprawami prawnymi, yy, do, i, i zaangażowanie w jakieś sprawy prawne będzie niedobrze. Tutaj spotkacie się właśnie z taką zawiścią, takim podłym, trudnym działaniem. Ten, ten Jowisz dodatkowo będzie jeszcze potęgował tego Plutona, moi kochani, do takiego brudnego działania, które Wam niestety nie przyniesie nic dobrego, więc na to uważajcie. Szczególnie też, jeżeli planujecie dalekie te wyjazdy jakieś na dłuższy okres czasu zagraniczne, dobrze to przemyślcie, kochani, dobrze przeanalizujcie ofertę, pięć razy się zapytajcie, pięć razy, nawet możecie powiedzieć konsultantowi, jak się o coś będziecie, czy konsultance, jak się będziecie o komuś pytali, tak, astrolog czy tarocista powiedział, żebym sprawdzała, sprawdzał jeszcze raz ten wyjazd i powtarzajcie to pięć nawet razy, powiem Wam szczerze, a nie mówię tego tak sobie, moi kochani, ponieważ powiem na swoim właśnie przykładzie, że yy, miałem taki podobny aspekt parę miesięcy temu, jak wylatywałem też za granicę i mówię, coś będzie nie tak. Pięć razy się pytałem i kochani, za piątym razem dowiedziałem się, że jednak coś było w tej ofercie nie tak. Za piątym, kochani, razem zauważyłem jakiś błąd, który potem mnie kosztował wprawdzie niewiele euro, bo mi to oddali po trzech miesiącach te pieniądze, ale był taki, yy, było takie jakby niedomówienie w umowie, którego na pierwszy rzut oka no trudno było nawet zauważyć, więc sprawdzajcie takie sprawy, moje kochane panienki, w miesiąc, na miesiąc czwartek, jeżeli chodzi o wasze dalekie wyjazdy. Tym bardziej, że komunikacja związana ze sprawami prawnymi i z wyjazdami będzie też na bardzo złym poziomie. Merkury, no to, to, to fajna planeta, umiarkowana planeta, planeta, która, yy, planeta, która daje, mówi o komunikacji, planeta, która mówi, moi kochani, o o takim porozumieniu, o podpisywaniu umów, właśnie umów, czyli umów związanych ze sprawami prawnymi jakimiś, jakichś ugód, umów, tak, porozumień, a, a, a w wyjazdach zagranicznych umów o wycieczkę. I tutaj mamy Plutona też w kwadraturze. Ten Pluton, ten Bóg podziemi, ten grecki Hades będzie nam wyciągał takie brudy, będzie powodował to, że nie będzie komfortu tego wyjazdu, jeżeli naprawdę dobrze tego wszystkiego nie przemyślicie. Ale teraz już właśnie panienki wiecie, że coś takiego na Was czyha, że horoskop nad Wami taką aurę buduje i teraz możecie zrobić właśnie wszystko. Po to oglądacie ten horoskop, po to go poznajecie, aby za, w pewnym momencie za, właśnie, yy, zabezpieczyć swoje tyły, zabezpieczyć swoje flanki i odpowiednio przekształcić to niedobry, ten niedobry horoskop, który tutaj na te aspekty jest niezbyt korzystny, na dobrą stronę. Po prostu z, wie, więcej wsadzić swojej wiedzy, nauki i intuicji w to, aby, prze, prze, aby, prze, aby zobaczyć perspektywę tych sytuacji prawno-wyjazdowych na własną korzyść. Ja to mówię tak ogólnie prawno-wyjazdowych, ponieważ, moi kochani, to, to dom horoskopowy dziewiąty odpowiada za, za sprawy prawne, właśnie takie jakieś sądy, prawników, nie wiem, notariuszy i tak dalej, oraz na, za wyjazdy zagraniczne. Tam jest też religia jeszcze wchodzi w grę, no ale jeżeli no, ktoś z Was ma, jest związany z tą sprawami religijnymi i będzie miał kłopoty, czy będzie w tej, w takim aspekcie życia uczestniczył, no to też w tych sprawach religijnych czy wiary własnej możecie mieć delikatne, moi kochani, kłopoty. Także ten Jowisz też, no z jednej strony, wiecie, on może się pozytywnie zamanifestować, może Wam przynieść troszeczkę szczęścia, ale on w kwadraturze do Plutona według mnie nie da tyle szczęścia. On może go nawet podbudzać Plutona do jeszcze gorszego działania. Ja tak odczuwam tutaj ten aspekt, kochani, tej właśnie kwadratury. Do tego jeszcze ten Pluton w kwadraturze do Merkurego, no kłótnie, niemożliwość dogadania się, znalezienie, znajdowanie co chwilę kruczków, które chcą na waszą po prostu niekorzyść. Uważajcie, moi kochani. I jeszcze Uran, moi kochani, jeszcze na dodatek Uran, ale na szczęście, moi drodzy, pozytywnie aspektowany poprzez Ceres w pierwszym domu horoskopowym. Ceres to asteroida. Asteroida, która... Nie, moi kochani, gdzie jaka Ceres, co ja gadam, kochani, tutaj nie ma Ceres, momencik, czy Ceres? Tak, Ceres, dobrze, bo myślę, bo mają podobny znaczek, tylko w drugą stronę do Lilith. Kochani, tutaj mamy Ceres. Ceres, Matka Ziemia, wielka Matka Ziemia z dużej litery pisana i ona jest w trygonie, moi drodzy, do tego Urana w tym dziewiątym domu horoskopowym. Czyli, moi kochani, ta wielka matka, czyli planetoida, y, asteroida, która działa pozytywnie, daje taki, taki spokój, daje taką miłość, daje takie bezpieczeństwo, w trygonie do Urana może mówić o tym, że jeżeli się postaramy, jeżeli zadziałamy i naprawdę przemyślimy tą sytuację związaną w tych aspektach prawno-wyjazdowo-religijnych, które są, które będą na pewno trudne dla panienek w miesiącu czerwcu, to wtedy trygon pozwoli na to, że, że ta Ceres, tego Urana, który jest planetą oczywiście maleficzną, planetą pokoleniową, planetą, która niszczy podstawy tego, co jest i chce zbudować coś zupełnie nowego, będzie wspomagała tego Urana nie, w negat- nie, nie jego negatywne działanie, ale pozytywne, czyli zmiany na lepsze, czyli wyszukiwanie tych błędów, kłopotów i poprzez Poprzez moc Urana, która akurat będzie, zasilona tą pozytywnym działaniem w trygonie Ceres, yy, kochani, pozwoli nam na zmianę na lepsze. A co to jest trygon? Powiedziałem trygon Ceres do Urana. Kochani, trygon to jest aspekt, który jest aspektem pozytywnym. Jak powiedziałem, nie wiem, czy Wam mówiłem w tym filmie, czy mówiłem poprzednim do lwów, ale koniunkcja, na przykład idą dwóch ludzi na spacerku, tak? I koniunkcja to jest, to są dwoje ludzi, którzy się całują, szepczą sobie do łóżka, trzymają się za rączkę, kochają się. To jest koniunkcja. Trygon to jest, kochani, coś takiego samego, tylko bez pocałunków. Czyli tulenie, jakieś tam, wiecie, takie, takie szeptanie sobie do łóżka, ale nie ma pocałunków, bo to jest też pozytywny aspekt, jeszcze bez pocałunków, bo nie doszłyście, nie doszliście do tego rodzaju, jakby można powiedzieć, wzajemnych relacji. I tutaj, moi kochani, mamy trygon, czyli ten pozytywny aspekt między Ceres a Uranem, czyli zmiany Urana, które mają nastąpić u Was właśnie w tych aspektach, o których powiedziałem przed sekundką, na lepsze będziecie już tą wiedzą, jakby można powiedzieć, zasileni w pozytywnym znaczeniu. Wiecie co? Muszę się za chwilę wypsikać coś czymś na komary. Dobra, ale skończę Wam mówić. I tak to wygląda głównie dla Was, moje drogie panny, na ten miesiąc czerwiec. Ale lecimy dalej. Pierwszy dom horoskopowy, mamy tutaj tą Ceres też, która ogólnie na całokształt Waszego, jakby można powiedzieć, życia w miesiącu czerwcu będzie wpływała pozytywnie. Taki spokój też. Tak, ogólnie po, poza tym dziesiątym domem horoskopowym macie tutaj spokój, będziecie sobie mogły, mogli planować wszystko, co chcecie, ale też poczujecie taką miłość do innych, poczujecie taką dobroć, poczujecie, poczujecie taką wspólnotę z innymi ludźmi. Fajnie to wygląda, kochani. Jestem z tego zadowolony, bo widać, że ta współpraca będzie, nawet będziecie chcieli być może niektórym osobom pomóc. W przyjaźni na pewno będzie lepiej. A dlaczego? No chociaż mamy tutaj, zobaczcie, w domu horoskopowym jedenastym przyjaźń, działanie takie w różnych fundacjach, działanie w stowarzyszeniach, to są też koledzy, przyjaciele, znajomi, jakby taka, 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 taka zabawa, taka radość związana z takim przyjaźnią. I tu mamy, mamy tutaj Wenus i Marsa. Wenus, no to wiadomo, planeta piękna, to jest beneficzna planeta, pozytywna planeta, która daje nadzieję, da, daje równowagę, czyli kontakty, jeszcze jest pozytywnie aspektowana, kochani, trygonem z Saturnem. To jest akurat trudna planeta, bo to jest maleficzna, ale pozytywnie aspektowany stabilizuje, więc sprawy partnerskie, sprawy przyjacielskie będą pozytywne, ustabilizowane. A mamy tutaj Marsa, czyli planetę, no to już wiecie, to jest planeta maleficzna, trudna, wojownicza, planeta zła, planeta wojny, kłótni, niezgody, ale jest też pozytywnie aspektowany właśnie przez tą Ceres w sekstylu. Sekstyl to jest aspekt, który jest jakby na trzecim miejscu wśród dobrych, jest na trzecim miejscu podium wśród pozytywnych aspektów. Koniunkcja, trygon i, i sekstyl. To już wiecie, w koniunkcji było całowanie, w trygonie było tylko przytulanie, a moi kochani, w sekstylu jest tylko pójście za rączkę, jeszcze nie ma przytulania. Ale tu jest też pozytywny aspekt, więc ten Mars w jedenastym domu horoskopowym będzie się manifestował nam taką pozytywną, sportową energią, dającą siły do lepszego zapoznania się z naszymi przyjaciółmi, zrozumienia ich problemów, z kolegami, ale też pomocy w różnych stowarzyszeniach, jak powiedziałem, i w takich y, fundacjach na przykład. To też będziecie mieli siłę, energię i takie pomyślenie, że no trzeba wrócić do tych fundamentów y, roz-, porozumienia się z innym człowiekiem i też podziałania. Super, super to, moi kochani, wygląda. Jeszcze jedźmy sobie na sekundkę do waszego stanu siódmego domu horoskopowego, czyli do partnerstwa Saturn i Neptun. Moi kochani, no Saturn i Neptun, no jak się tak słyszy, no to coś niedobrego. Z gazetowych horoskopów się dowiadujemy, że Saturn to zła planeta, to taka hamulcowa. No tak, to tak, to Saturn to jest planeta hamulcowa, planeta, która jest maleficzna, trudna, która nie daje rozwoju, to jest radykalizm taki, w zależności też od, od rodzaju horoskopu. Ale kochani, w zależności gdzie on jest, I, i, i w zależności od tego, co on sobą prezentuje i jak jest aspektowany, tak go określamy. Saturn to też planeta stabilizacji i on jest tutaj, moi kochani, Saturn jest w, w trygonie z węzłami, jest w trygonie z węzłem yy, północnym i w sekstylu z węzłem południowym, z węzłami karmicznymi, to są, to są węzły lunarne, czyli zarówno przeszłość będzie pozytywnie wpływała na nasze partnerstwo, jak i przyszłość, kochani. Zrozumienie y, spraw przeszłości w partnerstwie przyjdzie nam łatwiej, y, nie, nie będzie generowało konfliktów, nawet będzie stabilizowało pewne sytuacje, które były do tej pory trudne, niezrozumiałe, natomiast sekstyl z węzłem, poł-, z węzłem południowym y, mówi nam o tym, że mm, z węzłem północnym mówi nam o tym, że przyszłość też będzie wygl-, będzie stabilna. Także tutaj, moi drodzy, bym się za bardzo nie przejmował partnerstwem. Do tego Neptun, kochani, Neptun, no to planeta taka, że możemy trochę bujać w obłokach, tak? Pozytywnie aspektowany mówi nam o tym, żebyśmy nawet trochę sobie pofantazjowali, żebyśmy trochę wprowadzili takiego delikatnego z-, zamieszania, takich, takich wizji, być może nierealnych, ale pozytywnych, które wprowadzą w nasze życie trochę takiej fantazji, fantazji, takiego science fiction, takich rzeczy, które do tej pory się nie, nie staraliśmy się robić, to warto to zrobić, tym bardziej, że jest to, że ten Neptun w sekstylu do Słońca i Księżyca, czyli do dwóch świateł i, moi kochani, w trygonie do Marsa, pozytywna energia, więc tutaj jakby super to wygląda, jeżeli chodzi o partnerstwo. No i moi drodzy, zostawiłem sobie dom horoskopowy dziesiąty, oś tego domu, tylko medium seli, sam czubek, sam szczyt, rozwój zawodowy, rozwój kariery, rozwój naszego takiego wewnętrznego chęci naszego, naszego stanu, można powiedzieć, emocji, znaczy stanu, który, co chcemy w życiu osiągnąć. Dwa światła, na, dwa światła, moi kochani, Słońce i Księżyc na medium seli. Idźcie do przodu. Jeżeli szukacie, jeżeli czekaliście na moment, czekałyście na moment, który pozwoli wam to osiągnąć, pozwoli, w którym będziecie chciały, chcieli iść do przodu, zmienić pracę, do, do, dogadać się o innej funkcji w danej pracy, iść na, zdobyć jakieś poważanie w pracy, jakieś cel pracy. Teraz w czerwcu to róbcie. Dwa światła, ogromna moc, która pozwoli Wam na osiągnięcie tego sukcesu. Tym bardziej, że światła są naprawdę dobrze aspektowane. Pozytywnie, jak powiedziałem przed chwilą, przez Neptuna, pozytywnie przez Ceres, kochani, i jeszcze sekstylem przez Marsa, który doda pozytywnej właśnie energii, mocnej, silnej, pozwolącej Wam wywalczyć to, co chcecie. Awans, zmianę pracy, zmianę w ogóle funkcji w pracy i zosta- zostania po prostu taką numerologiczną ósemką, czyli kimś bardzo, bardzo ważnym. Tak to, panienki, dla Was wygląda. Patrzcie, jak mnie pogryzły te komary. Tak to, kochani, wygląda dla Was, moje panienki, w czerwcu, więc super to wygląda. Dużo zdrówka, dużo szczęścia, dużo samych pozytywnych myśli, spełnienia Waszych marzeń, moi kochani. Pamiętajcie lajki, pamiętajcie komentarze i pamiętajcie subskrypcję. Ten dzwoneczek czarny, taki dzwoniący, to jest dobrze. Dzisiaj widzicie inne tło. No, za mną jest tło piękne, bo to jest mój ogród, kochani, ale tło takie jakby całego filmu. To jest moja książka. On, to jest nie jest reklama tej książki, to jest moja książka, to jest okładka, która książka się jeszcze nie ukazała, ale już jest praktycznie wydana. Ona się niedługo pokaże. Zapraszam, jakby ktoś chciał, można sobie ją. Powiem Wam szczerze, nie wiem, nie wiem, co z tą książką będę robił. Być może dla subskrybentów, ewentualnie dla osób, które są zaangażowane w kanał, będzie nawet za darmo. To będzie krótka, to będzie, to nie będzie gruba książka, kochani, to będzie takie jakby taki tarot w pigułce, najważniejsze kwestie, tak aby zrozumieć, o czym się, o czym ja czasami mówię w filmach, o, jeżeli chodzi o analizę tarota. Natomiast druga też jest w przygotowaniu Wam taki, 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 zrobię Wam takie kompendium wiedzy astrologicznej, abyście też wiedziały, wiedzieli, o czym mówię czasami w filmach, aby wszystkiego ciągle nie powtarzać. Ściągniecie sobie, od razu będziecie miały, mieli taką ściągę, co czego dotyczy. Pozdrawiam, trzymajcie się, do następnego filmu. Hej moi drodzy, cześć!